Moi kochani, najpierw parę myśli do dzisiejszych czytań. Bóg wszystko zawarł na kartach Ewangelii. Na kartach Pisma Świętego są ukryte całe dzieje świata. W naszej orędziach mówi Pan Jezus precyzyjnie, że moi drodzy, żyjemy na ostatnich kartach Pisma Świętego jest nasza cywilizacja. Wszyscy są przekonani, że to nas nie spotka, to o czym mówi Pan Jezus. Dzisiaj u proroka Jeremiasza, kiedy zrobił tą scenę z pasem lnianym, skoro używamy, przestrzegamy normy używania pasa, to na lędźwiach latami służy. Wbrew logice na kilka miesięcy, któryś rok pas zaniósł aż nad Eufrat, dzisiejszy Iran, Irak. Taki kawał musiał iść Jeremiasz przez Syrię, żeby rozumieć, przebić się tam, tam ukrył. Po wielu dniach Pan mu kazał iść po ten pas. Pas zbutwiał. Dlatego Pan zapowiada: oto zniszczę pychę Judy i bezgraniczną pychę Jerozolimy. Dziś to brzmi: oto zniszczę pychę Kościoła i bezgraniczną pychę Watykanu. To, co przeszedł Pan Jezus, to samo przejdzie Kościół. To, co przechodził w Starym Testamencie naród żydowski, to będzie przechodził Kościół. Przewrotny ten naród odmawia mi posłuszeństwa moim słowom. Dziś dobrze wiemy, że zakazano w Kościele katolickim Bogu przemawiać. Mówi tylko człowiek. Postępując według swego zatwardziałego serca. Uganiają się za obcymi bogami, aby im służyć, oddawać cześć. Niech więc stanie się jak ten pas, który nie nadaje się do niczego. Oni nie wierzą, że przyjdzie potężne prześladowanie Kościoła, że Bóg Również da godzinę próby swemu Kościołowi. Z analogicznych wydarzeń współczesne Niemcy. Niemcom wydaje się, że są panami sytuacji. Wszystko to, co było za Hitlera, nic się nie zmieniło. Wszyscy są podludzie. Polacy B, Czesi B, a Niemcy mają tylko górną półkę. Ale dziś się okazuje, że Niemiec nie może spokojnie z dzieckiem iść po ulicy swojego miasta, bo stanie grupka Turków, Syryjczyków i musi, oni blokują chodnik, skręcić w prawo, przejść na drugie przejście i iść drugą stronę ulicy. Ale Niemcy zapomnieli, że to samo robili z Żydami w latach 30. Zapomnieli, że to samo robili z Polakami w latach 90., kiedy chłystki niemieckie dorastały, tak się wyżywały na obcokrajowcach, którzy na nich robili. Oni zapomnieli, że nadszedł czas, że Bóg mówi, że zniszczę pychę Niemiec i bezgraniczną pychę Jerozolimy. Dlatego ogromnie się boją. Mówię wam jako historyk, żadna cywilizacja, która gnębiła narody, nie przetrwała. Jeśli Niemcy nie nawrócą, staną się jak ten zbutwiały pas, znikną z mapy Europy. To, co do nas dociera, to jest jedno kłamstwo. W Niemczech szukają 10 tysięcy młodzianych chłopców, 16 lat, którzy uciekli z obozów i poszli w teren. Rozumiecie? 10 tysięcy ludzi. Z Belgradu idzie kilka tysięcy młodych chłopców, głodując na Węgry i na Europę. Już idą, ruszają się, bo się ciepło zrobiło. Gdzie są rodzice? Gdzie jest ojczyzna? Przypominam, na nasze ziemię, jak wchodził obywatel tamtych ziem z Bliskiego Wschodu, to wojsko polskie szło na granicę i trzymało równo. Jakby wpuścili ich, dawno by już Polski nie było. Myśmy 3 lata bronili granic. Jeremiasz stary, ale oni mają zatwardziałe serca. Są przekonani, że potrafią przetrwać. Nie przetrwają, bo Niemcy przestały być posłuszne Bogu. Przewrotny ten naród odmawia Bogu posłuszeństwa. W tym roku ze szkół niemieckich znikły krzyże. Od tego roku września nie będzie katechizacji w szkołach niemieckich, bo ponoć rodzice nie chcą.
W Niemczech na oczach resztek katolików kościoły są zamieniane na meczety. Powtarzam, kościoły są zamieniane na meczety, im się sprzedaje. Zdaje się, że ten pas zbutwiał niemiecki i nie nadaje się do niczego. Przypominam, jest tam kilka z 7-8 milionów ludzi z innej kultury. To przedtem jak Huni najeżdżali, to jechało kilkadziesiąt tysięcy, 100 tysięcy i zdobywali Europę. To jest kilka milionów, panie Tadku. Sparaliżują wszystko. To tyle do księgi Jeremiasza i do dzisiejszej Ewangelii. Módlcie się o łaskę otwarcia oczu na to, co Pan mówi i przestrzega.